Jak tam, chłopie? No witam ciebie, Franek. Słuchaj. Izydor chciał ci życzenia złożyć na urodziny. Mówi, że jakiś wierszyk ma dla ciebie. Otruje mi tutaj dupę już pół wieczoru. Zawołać go? Dobra. Izydor! Izydor! To dawaj! Idzie już.
Cześć, wujek! <laughs> Bo to ciebie kocham! Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin! Mam dla ciebie bardzo ładny wierszyk. Chcesz posłuchać? Dobra, to ci powiem. Kwa, kwa, kwi, kwi, kwu, kwu, kwa, kwa. Kwu, kwu, kwi, kwu, kwa, kwe, pri, pu. Pi, pi, pa, pu, pi, pwa, kwu, kwi. Kwu, kwa, kpu, pik, fu, fa, fi, fe, <laughs> Ładny wierszyk, wujek, ładny, to specjalnie dla ciebie. Kocham cię, pa, pa.
No, dobrze, dobrze, wujek na pewno będzie zadowolony. Słuchaj, Franku. No widzisz, no chciał ci wierszyk powiedzieć. No to dobrze się cieszysz. No to trzymaj się.